Kto mnie zna i pamięta, nigdy nie rzucałem słów na wiatr, nie straszyłem. Natomiast weryfikacja jest ring i tam pokazuje się, co potrafisz najlepiej robić, swoje serce zostawiasz w ringu. I taki jestem.
Dokładnie, więc zapraszamy 8 na tą weryfikację. Będzie krótka albo długa, no ale na pewno to będzie ciężko przepracowany mój czas, i który będziesz musiał się naprawdę wznieść na wyżyny i sam zobaczysz.
Więc bracie, módl się, bądź żeby było dobrze.
No ty się módl, bo ja się modlę, ale nie tak jak ty, intensywnie.
Więc tak już jestem, więc wiary się nigdy nie wstydziłem i nie będę wstydził. Zawsze z wiarą wchodzę do ringu, z wiarą schodzę, dziękuję Bogu za to, że jestem zdrowy, rodzina i tak dalej, za talent, który dostałem, bo to już przecież od 12 roku życia, 99 zawodowstwo, stoczyłem wiele wojen i obym zdrowy kiedyś zakończył karierę. Na tej walce nie zakończę, bądź pewny.
Okej. <laughs>
Walka wieczoru, 10 rund IBF International, także Międzynarodowe Mistrzostwo Polski, Artur Szpilka kontra Tomasz Adamek, były mistrz świata kategorii półciężkiej i junior ciężkiej. Tym razem obaj tutaj w walce głównej. 10 rund, chwila prawdy, 8 listopada, Adamek versus Szpilka.
Artur, w tą stronę troszeczkę. Tutaj na dół do nas, na dół poprosimy.
Dziękujemy bardzo. Artur kontra Tomek, także zapraszamy na wszystkie.